Dzień dobry Państwu. Na poziomie idei zawartych w dziele Karola Wojtyły kategoria tradycji jawi się jako jedno z pojęć konstytutywnych dla całego systemu aksjologicznego budowanego w tekstach papieża z Polski i odnajdywanego między innymi poprzez sztukę, ale także w trybie mniej zapośredniczonym w jego różnego rodzaju wypowiedziach o charakterze dyskursywnym, pochodzących najczęściej już z okresu papieskiego. Namysł nad tradycją ograniczę w niniejszym oglądzie do literackich tekstów Karola Wojtyły, zaliczając do nich także powstałą już w czasie sprawowania pontyfikatu ważną dla tej tematyki książkę Pamięć i tożsamość, w której intuicje wyrażone wcześniej w utworach literackich znalazły potwierdzenie w formie dyskursu bardziej teoretycznego, choć nie pozbawionego odniesień do osobistego doświadczenia Ojca Świętego. Zaliczenie wspomnianej pozycji w poczet tekstów literackich nie jest może oczywiste samo przez się i może być dyskusyjne. Przeważa jednak argument natury genologicznej, w myśl którego teksty z obszaru tak zwanego dokumentów życia osobistego przynależą do literatury, stanowiąc jej osobny dział. W tym kontekście Pamięć i tożsamość traktować się daje jako zapis autorskiej autoświadomości, przynoszący komentarz do utworów utrzymanych w innej konwencji i jako taki stanowi też swego rodzaju metatekst, będący dogodnym punktem odniesienia z jednej strony dla porównań, z drugiej dla stwierdzenia głębokiej integralności wewnętrznej wyrażanych przez Wojtyłę poglądów, w tym także poglądów odnośnie do tradycji. Medium sztuki posiada zatem w tym zakresie znaczenie fundamentalne, ponieważ to za jej pośrednictwem następuje według Wojtyły najpełniejsza transmisja treści kształtujących profil wewnętrzny człowieka oraz samoświadomość społeczeństwa i narodu, to zaś pozostaje w istocie główną rolą tradycji. Tradycja przeto wyraża się i uwidacznia według Wojtyły w zasadniczej mierze poprzez sztukę. Bez tradycji zaś nie ma kultury, którą zawsze pojmuje on w perspektywie dziedzictwa. Jednoznacznie wspomina o tym Wojtyła już jako papież w wywiadzie, jaki przeprowadzili z nim ksiądz Józef Tischner oraz Krzysztof Michalski.
Cytuję. Narody utrwalają swoje dzieje w opracowaniach, przekazują w różnorakich formach dokumentów, dzięki którym tworzą własną kulturę. Podstawowym narzędziem tego sukcesywnego tworzenia jest język. Za jego pomocą człowiek wypowiada prawdę o świecie i o sobie samym i pozwala innym mieć udział w owocach swoich poszukiwań w różnych dziedzinach, komunikując się z innymi, a to służy wymianie myśli, głębszemu poznaniu prawdy, a przez to również pogłębianiu i gruntowaniu własnej tożsamości. Koniec cytatu. Dziedzictwo zatem stanowi w myśli Karola Wojtyły istotny punkt odniesienia, bez którego nie jest możliwa twórcza przemiana rzeczywistości i mądre planowanie przyszłości, która to zawsze winna mieć zakotwiczenie w minionym. Inaczej bowiem łatwo może zostać utracona kulturowa ciągłość, na której opiera się duchowe trwanie narodu. Dobitnie poświadczają ten tok myślenia słowa z Wigilii Wielkanocnej. Cytuję. Przeszłość jest czasem narodzin, nie śmierci. Koniec cytatu. Co oznacza, mówiąc w skrócie, iż tradycja jest fundamentem i niejako gwarantem dalszego rozwoju. Tradycja w tym ujęciu stanowi więc swego rodzaju korzeń, podcięcie którego oznacza nieuchronny uwiąd kultury, stanowiącej w rozumieniu Karola Wojtyły swego rodzaju system nawadniający społecznego i narodowego organizmu. Tak ujmowana tradycja pozostaje w ścisłym związku z pojęciem ojczyzny, stanowiąc jeden z jej konstytutywnych elementów. Jeżeli ojczyznę pojmuje Wojtyła jako ojcowiznę, a zatem jako dziedzictwo ojców, to od razu zarazem ujawnia się waga tradycji w jego myślowym systemie jako jednego z najważniejszych czynników konstytuujących samo pojęcie ojczyzny i nadających mu właściwy sens, wymiar i gatunkowy ciężar. Powiązanie ojczyzny z ojcostwem stanowi też dla Wojtyły dogodny moment dla przejścia pomiędzy ojczyzną ziemską a ojczyzną niebieską oraz swego rodzaju trampolinę do przeniesienia rozważań o tradycji, ojczyźnie i narodzie na płaszczyznę nadprzyrodzoną. Najbardziej oryginalny w myśleniu Wojtyły na temat tradycji, ojczyzny i narodu wydaje się właśnie powiązanie tych rzeczywistości z wymiarem nadprzyrodzonym i przydanie im przez to wyjątkowego charakteru przez włączenie tych ziemskich rzeczywistości w historię zbawienia.
Myśl powyższa nie stanowi novum na gruncie teologii, należąc do podstawowego repertuaru przeświadczeń. Jednak na gruncie polskiej literatury powojennej nikt poza Wojtyłą nie zaprezentował tego typu myślenia i nie przełożył w wyrazisty sposób teologicznego twierdzenia na literackie obrazy. W zaprezentowanym ujęciu widać też ślady inspiracji historiozofią Norwida, czy szerzej wpływy romantyków. Zawarty w Pamięci i tożsamości wywód dotyczący mesjańskiego charakteru przymierza z Izraelem przynosi dwie zasadnicze konkluzje. Po pierwsze, ukazuje biblijne zakorzenienie tradycji chrześcijańskiej, przez co cały dyskurs odnoszący się do genealogii i specyfiki polskiej kultury zyskuje dodatkowe umocowanie i nabiera wymiaru uniwersalnego. Po drugie zaś, rozważania o dziejach Izraela stają się podstawą dla budowania eschatologicznej wizji, w której tradycja i kultura uzyskują istotne miejsce z uwagi na ich rolę w procesie dorastania człowieka do pełni człowieczeństwa i świętości. Mówiąc o tradycji w odniesieniu do utworów literackich Wojtyły, zasadne byłoby, jak się wydaje, wyodrębnienie w tym zakresie dwóch głównych obszarów problemowych. Z jednej strony zatem istotny byłby namysł nad wpisanym w literackie teksty Wojtyły rozumieniem tradycji i przypisywaną jej rolą w procesie tworzenia podstaw tożsamości narodu i tożsamości jednostki, orientującej się w świecie przy pomocy wspólnego kodu symbolicznego i aksjologicznego, zapoznanie którego grozi zagubieniem w rzeczywistości, utratą możliwości komunikacyjnych, a w konsekwencji rozpadem wspólnoty wskutek braku jakichkolwiek punktów odniesienia uznanych za istotne w perspektywie historycznej ciągłości, dzięki której staje się możliwe rozpoznawanie siebie w czasie i przenoszenie poprzez czas własnej identyczności z sobą. Warto na marginesie nadmienić, iż tego rodzaju opinia na temat roli tradycji, przypisująca jej rolę swego rodzaju spoiwa, jest charakterystyczna nie tylko dla Wojtyły, lecz pojawia się także w kulturowej refleksji Czesława Miłosza, zawartej w wierszu Economia Divina, ukazując nieoczekiwaną zbieżność poglądów dwóch wielkich przedstawicieli świata intelektualnego XX wieku.
Przekonanie Wojtyły, iż człowiek żyje prawdziwie ludzkim życiem dzięki kulturze, ma zatem przełożenie zarówno na życie jednostki, jak i na życie całych społeczności, w tym na życie narodu. W pamięci i tożsamości znajduje się znamienny wywód. Kultura jest właściwym sposobem istnienia i bytowania człowieka. Kultura jest tym, przez co człowiek staje się bardziej człowiekiem, bardziej jest. Naród bowiem jest tą wielką wspólnotą ludzi, którą łączą różne spoiwa, ale nade wszystko kultura. Naród istnieje z kultury i dla kultury. Koniec cytatu. Pojęcie kultury i nieodłącznie związane z nią pojęcie tradycji odnosiłoby się przeto zarówno do wymiaru indywidualnego, jak i do wymiaru zbiorowego, co też zostaje przez Wojtyłę mocno podkreślone we wspomnianych tu już późnych papieskich rozważaniach w Pamięci i tożsamości. Cytuję. Istnieje podstawowa suwerenność społeczeństwa, która wyraża się w kulturze narodu. Jest to zarazem suwerenność, przez którą równocześnie najbardziej suwerenny jest człowiek. W płaszczyźnie jednostkowej, dzięki owym wspólnym punktom odniesienia, może następować proces społecznej identyfikacji osoby oraz poczucie jej przynależności do społeczności wyznającej podobne wartości i uformowanej przez ten sam wspólny dla wszystkich paradygmat kulturowy, w skład którego wchodziłaby filozofia, religia, literatura, sztuka, zasady etyczne, a także język czy nawet krajobraz. Podobnie rzecz przedstawia się w odniesieniu do wymiaru ponadindywidualnego i kształtowania poprzez sztukę, literaturę, filozofię zbiorowej świadomości społeczeństwa i narodu. Źródłem tradycji zdaje się dla Wojtyły przeszłość, postrzegana zarówno poprzez dzieje, a więc poprzez historię, jak i poprzez wzorce czerpane z kultury, w tym szczególnie z literatury. Ten aspekt rozważań koncentrowałby się zatem na dyskursie o tradycji zawartym tak w tekstach literackich papieża oraz we wspomnieniowych, jakie nazwijmy, zapiskach z tomów Pamięć i tożsamość. Aspekt drugi, możliwy do rozpatrywania w kontekście tradycji, dotyczyłby tradycji odnajdywanych, wpisanych w teksty literackie Karola Wojtyły.
Mówiąc o źródłach polskiej kultury, wskazuje Jan Paweł II dwie równorzędne tradycje, które miały ją ukształtować. Wymienia więc najpierw tradycję wojciechową, powiązaną ściśle z powstaniem pierwszego polskiego hymnu, a więc pieśni Bogurodzica, oraz z drugiej strony tradycję świętego Stanisława i wywodzoną z niej łacińską pieśnią Gaude Mater Polonia. Upatrując w tych dwóch tradycjach duchowych genealogii polskiej kultury, papież zwraca uwagę na dwie istotne dla jej profilu linie. Z tradycji Bogurodzicy wywodzi piśmiennictwo w języku narodowym, wymieniając u jego początków dokonania Reja i Kochanowskiego. Z linii zaś łacińskiej miałby brać początek uniwersalizm naszej kultury, jej otwarcie na Europę i wielość współtworzących ją dopływów, w tym w szczególny sposób wszystkie nurty poznawcze, a więc związane nie tyle z samą literaturą i sztukami pięknymi, ale z nauką, poszukiwaniem prawdy o świecie i o człowieku. Oprócz tych dwóch źródeł genealogicznych polskiej kultury, a więc tradycji Wojciechowej i tradycji świętego Stanisława, zauważa Jan Paweł II jeszcze dwie inne, poniekąd krzyżujące się z nimi i fundamentalne dla zrębów narodowej tożsamości tradycje. Są to tradycja piastowska, w której upatruje elementu jednoczącego rozproszone dotąd plemiona Wiślan i Polan w jeden naród, oraz tradycja jagiellońska, redefiniująca rozumienie polskości i poszerzająca je w kierunku wielokulturowości i wieloetniczności. Teksty literackie, które we wskazanym kontekście rozważań o tradycji należałoby w pierwszym rzędzie wziąć pod uwagę, to utwory Myśląc Ojczyzna, Wigilia Wielkanocna 1966 oraz Stanisław, po części także Tryptyk Rzymski. W każdym z nich odnaleźć się dają intuicje zasadnicze dla Wojtyłowego pojmowania tradycji oraz charakterystycznego i nierozerwalnego w jego refleksji splotu pomiędzy tradycją, kulturą, narodem i Kościołem. W otwierającej Wigilię Wielkanocną 1966 roku inwokacji bohater czyni znamienne wyznanie. Chcę być w harmonii z tym, co minęło. I dalej. To znaczy, że trafiam na korzenie własnego drzewa, że zagłębiam się w jego tajemny wzrost, który i mnie się udzielił i ze mnie ma swe ciało. Czuję, że jestem w nim i ono we mnie.
Nieco inaczej wyrażoną, podobną jednak myśl znaleźć się daje w poemacie Myśląc Ojczyzna, stanowiącym poniekąd dopowiedzenie czy dopełnienie refleksji zawartych w Wigilii Wielkanocnej. W tym późniejszym o 8 lat, napisanym w 1974 roku utworze, związek pomiędzy jednostką a zbiorowością oraz między przeszłością a teraźniejszością i przyszłością wyraża następująca myśl, cytuję. Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie przebiega ku innym, aby wszystkich ogarnąć w przeszłość dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłaniam. Gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb. Pytam wciąż, jak go pomnożyć, jak poszerzyć tę przestrzeń, którą wypełnia. Koniec cytatu. Słowa powyższe wyraźnie ukazują przekonanie o tym, iż tradycja nie może być nieruchomą skamieliną. Na to, by była żywotna i by wciąż oddziaływała na kształt teraźniejszości i by dawała się odnaleźć w profilach przyszłości, trzeba postrzegać ją jako źródło, jako swego rodzaju rezerwuar idei i wzorców zdolnych do aktualizowania się w nowych czasach, ale zarazem idei i wzorów stanowiących gwarancję narodowej i indywidualnej tożsamości. Istotne też wydaje się tu słowo harmonia, użyte w kontekście pożądanej postawy ja wobec dziejów, wobec przeszłości. Metafora wrośnięcia w drzewo zdaje się bardzo pojemna, otwierając zarazem głębokie sensy i antropologiczne, i historiozoficzne. Od strony antropologicznej zawiera przeświadczenie, iż do osiągnięcia pełni człowieczeństwa osoba ludzka potrzebuje kultury i potrzebuje zanurzenia w nurcie przeszłych pokoleń, aby z niego czerpiąc mieć nie tylko punkty orientacyjne w teraźniejszości, ale też aby posiadać pewien modelowy obszar tworzący paradygmat dla osobistych impulsów służących pogłębianiu siebie i odnajdywaniu siebie we wspólnocie wartości.
Obraz wrośnięcia w drzewo jest też bardzo interesujący w aspekcie historiozoficznym. Drzewo można tu pojmować zarówno jako żywą tradycję, żywe dziedzictwo, jak i w perspektywie eschatologicznej jako nawiązanie do krzyża Chrystusa. Jeśli zatem wrośnięcie w drzewo oznaczałoby zarazem związek z krzyżem, wówczas otwiera się niezmiernie interesująca i oryginalna myśl o ponadhistorycznym i ponadziemskim znaczeniu ludzkich dziejów, wszczepionych niejako w krzyż Chrystusa i w nim znajdujących swój ostateczny sens. Potwierdzenie tego rodzaju interpretacyjnej intuicji przynoszą słowa wypowiedziane przez papieża o niemożności zrozumienia człowieka poza Chrystusem. Tego rodzaju ujęcie otwiera historię, tradycję, kulturę i w ogóle całość ludzkich dziejów na perspektywę eschatologiczną. I chociaż, co wyraźnie zaznacza Jan Paweł II w rozważaniach pamięci i tożsamości, zbawienie dotyczy pojedynczego człowieka, a nie jakiejkolwiek zbiorowości, to jednak także i ziemski wymiar cywilizacji, tradycji i kultury w jakiś tajemniczy sposób uzyskują sens nadprzyrodzony, co tłumaczy się z jednej strony przez fakt wcielenia Syna Bożego, z drugiej strony przez to, iż w nich i poprzez nie odzwierciedla się kształt człowieczeństwa osoby ludzkiej, powołanej do realizowania w sobie Bożego obrazu, zadanego każdemu w chwili narodzin. Tak papież wyjaśnia tę kwestię w rozmowie z Michalskim i Tischnerem. Cytuję. Historia każdego człowieka, a przez człowieka dzieje wszystkich narodów, niosą w sobie szczególny zapis eschatologiczny. Jest to odczytanie historii w świetle Ewangelii, która ma doniosłe znaczenie. Odniesienie eschatologiczne mówi bowiem o tym, że życie ludzkie ma sens i że mają też sens dzieje narodów. Oczywiście ludzie, a nie narody staną przed sądem Boga, ale przecież w tym sądzie nad poszczególnymi ludźmi jakoś sądzone są również narody. Czy istnieje eschatologia narodu? Naród ma sens wyłącznie historyczny. Eschatologiczne jest natomiast powołanie człowieka. Ono jednak rzutuje w jakiś sposób na dzieje narodów. Koniec cytatu.
Literacką wykładnię tego przekonania o związku dziejów ziemskich z historią zbawienia przynosi w najpełniejszym stopniu ostatni z literackich utworów Wojtyły, napisany przed wyborem na stolicę Piotrową, czyli poemat Stanisław. W tym późnym utworze ma miejsce zespolenie refleksji o tradycji i ojczyźnie z myślą o Kościele. Kościół zostaje tu określony jako korzeń, który zapuszczam w przeszłość i przyszłość zarazem, a dalej jako sakrament mojego istnienia w Bogu, który jest Ojcem. Dalsze sekwencje tekstu zawierają rozmyślanie o związku Kościoła z polską ziemią. A więc związał się z moją ziemią, mój Kościół, by w kolejnym fragmencie wyeksponować myśl kierującą w stronę tej specyficznej Wojtyłowej eschatologii narodu. Kościół związał się z moją ziemią, aby wszystko, co na niej zwiąże, było związane w niebie. Koniec cytatu. Które to stwierdzenie potraktować można jako zwieńczenie Wojtyłowego przewodu myślowego, ukazującego tradycję jako element mający swoje odniesienia o charakterze nadprzyrodzonym i wpisany w eschatologiczny zamysł Stwórcy. Równocześnie też w Stanisławie otwiera się możliwość kolejnego przejścia poprzez wizję Kościoła od perspektywy polskiej do perspektywy uniwersalnej, zrealizowanej w ostatnim literackim tekście Wojtyły napisanym u schyłku pontyfikatu, tryptyku rzymskim. Wydaje się, iż tekst tryptyku spina klamrą wszystkie wcześniejsze rozważania na temat tradycji, rozproszone w kilku wcześniejszych utworach, stanowiąc swego rodzaju syntezę poglądów papieża wyrażoną w szeregu następujących po sobie obrazów skumulowanych w wizji sądu z kaplicy sykstyńskiej. Można wnosić, iż to wówczas, podczas sądu ostatecznego, uwidoczni się przejrzystość dziejów odzwierciedlająca się w przejrzystości sumień, w których odsłoni się sens przymierza Boga z człowiekiem, a tradycja i tradycja z dużej litery uzyskają wypełnienie w słowie przedwiecznym. Dziękuję bardzo.